Cieszymy, że możemy wziąć udział w tak wspaniałej imprezie. Cieszymy się, że możemy tak rozpocząć rok szkolny. Tak jest. Pan akustyk, witam. Więc teraz tak, my jesteśmy z Zabrzeńskiej Szkoły Suzuki, uczymy się metodą Suzuki. Co to oznacza? Jest to metoda naśladowania, to znaczy nasze dzieci uczą się od trzeciego roku życia gry na skrzypcach, naśladują swoich rodziców. Rodzice, jak przychodzą do naszej szkoły, nie potrafią w ogóle grać na instrumentach w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, więc oni też się uczą. Ale słuchajcie, mamy teraz takie wspaniałe e, efekty dzięki temu, że nasze dzieci tak wspaniale naśladują rodziców, przynajmniej na początku. Słuchajcie, mm, jako pierwsza wystąpi Marysia i Donuś. Wielkie brawa dla nich. Potrzebujemy jakiejś mamy chętnej tutaj, kogoś, kto nam będzie trzymał nutki. Czy możemy poprosić panią Emilkę, ponieważ jest spory wiatr. Mamy wspaniałą grupę wiolonczel. Brawa dla pani Marysi i dla naszych dwóch wspaniałych wiolonczelistek. Dzięki. Zapraszamy w takim razie do wysłuchania pierwszego utworu. Będzie trochę poważniej niż, niż wcześniej, ale im dalej, tym, tym lżejsze utwory będziemy grać. Mam nadzieję, że Państwu będzie się podobać. Pierwszy utwór to jest Humoreska Dworzaka, a potem zaprosimy do Grenadierów.
Dwie są za darmo, a trzy razem z piłeczkami zaczęła płacić. Czekaj.
Ba, raz, raz, bardzo dziękuję za brawa. Teraz zapraszamy nasze wiolonczelki do zagrania solo. Będą miały okazję po raz pierwszy zagrać dzisiaj. E, dziewczyny zagrają French Folk Song. Zapraszamy. Jest taki utwór Allegro, szybkim smyczkiem, który grają i wiolonczele, i skrzypce, ponieważ wiolonczele mają trochę niżej brzmiące struny, grają to kwintę niżej. Więc teraz będzie taki trochę pojedynek. Zagramy Allegro, ale najpierw wiolonczele zaczynają w tonacji D-dur, a potem dojdą skrzypce w tonacji A-dur, więc zapraszamy wszystkie dzieci, które grają szybkim smyczkiem. Zapraszamy.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że ten utwór Państwo poznacie. To będzie niespodzianka. Nie będę mówić, co to jest.
Grzybowice, rączki w górę, klaskamy. Sumy w górę. Hej, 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 hej.
Kolejny utwór to Kaczki. Zapraszamy.
Zapraszamy. Aha, raz. Zapraszamy teraz y, od ostatnich dwóch wykonawców, Marcinka i Stasia, zapraszamy was, bo teraz y, y, to będzie trzeci od końca utwór. Y, y, chodź. Wariacje kurkowe, potem kowboj, szybki kowboj i łatwy kowboj.
I pożegnamy się z Państwem utworem Łatwy Kowboj. Mam nadzieję, że będzie nas słychać.
I wielkie brawa, wielkie brawa. Poklaskajcie tym maluchom, głośniej im poklaskajcie. Podobało się? Nie słyszę, czy się podobało. Te maluchy do was tak pięknie zagrali tutaj w Grzybowicach. To co, na bis? Chcecie? Grzybowice ja nie słyszę, oni też.
To w takim razie zagramy pod warunkiem, że będziecie z nami śpiewać. W murowanej piwnicy poszła Karolinka i w murowanej piwnicy.
Pomożecie? No to uwaga. Kozalinki pięknie grać i na nogi spodzierać. Wszyscy do Gogolina poszła Karolinka. Panią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. Tańcowali zbójnicy, kozalini pięknie grać i na nogi spodzierać. Wielkie brawa, dziękujemy pięknie, super. Głośniejsze, dajcie im głośniejsze te brawa. Super, dziękujemy za piękny występ. I teraz